Cześć, dobry. Niech dzisiejszy temat Was nie zmyli. Nie będziemy tutaj mówić o wierze chrześcijańskiej, choć trochę będzie trzeba. Dzisiaj zajmiemy się tematem bardzo ważnym, ponieważ zdarzyło mi się usłyszeć jego błędną interpretację, zatem dzisiaj o tym, o czym w tytule, czyli o świadomości Chrystusowej, ale spokojnie, nie będziemy tutaj głosić jedynych słusznych prawd, a raczej opowiem o pewnym fenomenie, a raczej pewnym stanie w duchowości, do którego bardzo jest zalecane, aby dążyć. Zapraszam do oglądania. Nie ma postaci w historii, która byłaby bardziej kontrowersyjna niż historyczna postać Jezusa z Nazaretu. To właśnie od jego imienia po życie i nauki, dosłownie wszystko na temat tego archetypu było przedmiotem debat i badań przez każdy filtr, jaki można zastosować od analizy zarówno teozoficznej, jak i takiej metafizycznej. W zależności od tego, do jakiego systemu wierzeń się przywiązujemy lub z jakiej szkoły misteriów pochodzimy, z pewnością zobaczymy postać Chrystusa przez różne pryzmaty. Był on znacznie więcej niż tylko centrum zachodniego społeczeństwa, stał się całym tłem. Jest tak wiele znaczeń związanych z tą postacią, że naprawdę nie można tego zignorować. Nic dziwnego zatem, że słysząc o świadomości Chrystusowej od razu kojarzymy to głównie właśnie z Jezusem Chrystusem, Jezusem z Nazaretu lub Joszuą. Istnieje jednak wiele różnych wersji tej narracji o Jezusie. Niektóre z nich są bardziej zakorzenione w idei, że Jezus był pracownikiem światła, awatarem, czyli istotą spoza naszej ziemskiej planety, która przybyła tutaj pokazać, jaka potęga w nas drzemie i przypomnieć właśnie o tym największym darze, jaki mamy, czyli miłości bezwarunkowej. Kolejna idea zakłada, że nie tylko Jezus był postacią taką jednostkową, bo było ich kilku i każdy z jego poprzedników robił dokładnie to samo, czyli na przykład Buddha, Krishna. I ta teoria zakłada, że przez wieki została wiedza o tych istotach zniekształcona, ukryta, a następnie wszystko to zostało tak skompilowane w jedną złożoną postać, którą właśnie dzisiaj kojarzymy jako Jezus. I mało tego, jest jeszcze ezoteryczne takie wytłumaczenie, ezoteryczne takie chrześcijaństwo mówiło, że było dwóch Jezusów. I w jednej z historii jest to, że oni byli braćmi, a z innej historii, co my kojarzymy z książki Misja, wiemy, że oni nie byli braćmi. Jeden był faktycznie ziemskiego pochodzenia, natomiast drugi był już bardziej tym awatarem. Natomiast hermetyzm nauczał, że Jezus był zaawansowanym inicjatorem szkoły misteriów, który miał bardzo specyficzną misję, aby przeciwdziałać wrogiej sile, którą znamy jako Jahwe. A czemu Jahwe? No bo na pewno kojarzycie Stary i Nowy Testament. Stary Testament bardzo był taki mroczny, w sensie w porównaniu do tego Nowego Testamentu, to ten stary przedstawiał Boga naprawdę w takim świetle, że to jest taki Wymagający Bóg posłuszeństwa, że potrafił karać, że mało tam miłości było, tak? Natomiast ten Nowy Testament zupełnie jakby obalał to wszystko, co było w Starym Testamencie. No i zatem Jezus może być postrzegany jako osoba, którą w duchu obecnej epoki nazwalibyśmy gwiezdnym nasieniem lub właśnie istotą o wyższej gęstości, która wcieliła się w ludzką formę, aby ucieleśniać świadomość Chrystusową. Inne wersje, które również znamy, one nie odbiegają od takiej dosłownej interpretacji Jezusa, jaką widzimy w Biblii, że jest on właśnie synem człowieczym i nie można być zbawionym, jeśli nie pójdzie się po prostu jego drogą. Istnieje więc naprawdę wiele różnych narracji wokół tej postaci, ponieważ ucieleśniał on tę świadomość Chrystusową, o której będziemy dzisiaj mówić. Powód, dla którego świadomość Chrystusowa musi stać się podstawą naszej wspólnej świadomości, wynika z tego, co świadomość Chrystusowa zawiera. Jak każda świadomość ma jakieś cechy charakterystyczne, tak też takie cechy charakterystyczne posiada świadomość Chrystusowa. Są takie cztery cechy charakteryzujące właśnie świadomość Chrystusową. Pierwszy taki element, taka cecha charakterystyczna, to jest obudzona czakra serca i mało tego, obudzona czakra serca połączona z centrum, czyli z czakrą splotu słonecznego. Drugi element to świadomość dharmy, czyli swoich obowiązków, swojej moralności, harmonii z otoczeniem. Jest to o wiele wyższy stan niż karma, bo karma jest na niższych poziomach, dharma jest na wyższych poziomach. Kolejny taki trzeci element to rozeznanie, czyli wiedza o przeszłości i osąd teraźniejszości. Jest także czwarty element, bardzo charakterystyczny dla świadomości Chrystusowej, to właśnie połączenie, czerpanie z energii męskiej i żeńskiej. To jest właśnie ta świadomość, że męskie i żeńskie tworzy całość. To wszystko będziemy teraz rozkładać na czynniki pierwsze i będziemy to wszystko omawiać. Zacznijmy może od tego ostatniego elementu, czyli od tej energii żeńskiej i męskiej, bo jak sięgniemy sobie do Biblii i nauk Jezusa i jeśli założymy, że Jezus z Nazaretu to właśnie taka postać symbolizująca tę świadomość Chrystusową, to musimy przyjrzeć się dokładnie jego naukom. On bardzo często podkreślał, że energia żeńska i męska jest równie ważna. Ta nauka bywała bardzo kontrowersyjna w tamtych czasach, ponieważ było przekonanie, że miejsce kobiety jest jednak gdzie indziej. Jest u boku męża, ale to mąż jest tą energią właściwą. Był patriarchat, od wieków był patriarchat tak naprawdę czymś właściwym i wywyższanie kobiecej energii było bardzo mocno niewygodne i nie na rękę ówczesnym właśnie kapłanom i takim władcą wszelkiej maści. Dlatego te nauki Jezusa były przeinaczane, były zapisywane w taki dwuznaczny sposób, że później przekładając na inne języki można było faktycznie tą naukę Jezusa troszeczkę przemienić na swoją korzyść. Wiecie, o co chodzi, bo naprawdę Biblia była przekładana z greckiego na łacinę. Bardzo dobrze o tym mówi Marcin Majewski, czyli biblista. On właśnie o tym opowiada, jakie na przykład są niedomówienia, które wyszły w Biblii, bo na przykład w tym przykładzie to znaczy to, to w tamtym. W każdym razie wracając do tej świadomości Chrystusowej i tego czwartego elementu, czyli żeńskiej i męskiej energii, to Jezus przecież pokazywał wielokrotnie, że musimy się jednoczyć, że wszystko musimy jednoczyć, że musimy brać pod uwagę, że wszystko, co widzimy dualne, jest tak naprawdę jednością. Bardzo często to pokazywał w bezpośredni sposób, zbliżając się do tych kobiet, które były teoretycznie skażone, które były niechciane przez społeczeństwo. On to też mówił w swoich różnych przypowieściach, w sensie w swoich kazaniach różnych, on to przemycał i niewiele tego się ostało, bo no, tak jak mówię, przekłady zrobiły swoje, natomiast jeżeli spojrzymy na to właśnie z tego poziomu tej świadomości Chrystusowej, to wyciągniemy tę wiedzę bardzo ważną, że energia męska i żeńska musi być ze sobą w harmonii, musi iść w parze, bo to, co się dzieje w świecie fizycznym, ta manifestacja tych energii jest aktualnie w opozycji do siebie, a nie właśnie w takiej harmonii. Ten konflikt manifestuje się właśnie jako taki dysonans tego wszystkiego, co obserwujemy. Energia męska i żeńska nie są w harmonii. A właśnie to o tą równowagę nam chodzi, o te harmonijne korzystanie z jednej i drugiej energii, wyjście poza tę dualność. To właśnie kiedy wyjdziemy poza tę dualność, to wejdziemy na wyższy poziom świadomości, a to spowoduje, że staniemy się duchowo niezależni od jakiejkolwiek religii, która tylko nami manipuluje. Łączenie właśnie w całość tej męskiej energii i żeńskiej to dokładnie to samo, co łączenie strony prawej i lewej mózgu, prawej czy lewej ręki. Po prostu tworzymy całość, yin i yang. O tym opowiadałam ostatnio w materiale o czakrze sakralnej, bo to czakra sakralna właśnie jest domem dla tych energii męskich i żeńskich, więc jeżeli interesuje Was ta tematyka, chcecie troszeczkę więcej, to Was odsyłam do tego materiału. Natomiast jeżeli ucieleśniamy i wprowadzamy te dwie energie w równowagę, to aktywujemy naszą świadomość. A ta świadomość wtedy objawia się jako zdolność myślenia, jako zdolność czucia, podejmowania działań w naszej tej codzienności. To właśnie daje nam wolną wolę do rzeczywistego wyboru, takiego prawdziwego wyboru, świadomego wyboru, ponieważ dopóki nie posiadamy świadomości, to podejmujemy decyzje z miejsca domyślnego, jakim jest karma, czyli właśnie jesteśmy wtedy jakby zniewoleni, bo tak naprawdę pełna kontrola nie jest w naszych rękach. I to możemy zobrazować w taki sposób, że karma to takie domyślne ustawienie tej rzeczywistości, taki mechaniczny stan bycia. Ona jest reaktywna, automatyczna. I zobrazować Wam to mogę w taki sposób, że karma to jest taki automat, taka maszyna, która wydaje różne Wam wyniki. I Wy jedyne, co Wy robicie, to naciskacie przycisk od tej karmy. Wy stoicie, naciskacie przycisk, ona Wam wypluwa jakiś wynik. I to jest, nie ma w Waszej woli, jakby waszej sprawczości. Wy nie jesteście w stanie mieć wpływ na to, co wyjdzie. Po prostu ta maszyna generuje, tak? A jeżeli wy wyjdziecie na wyższy poziom świadomości, to wtedy wy wybieracie, co chcecie, żeby wyszło z tego, z tych działań, tak? Jakie konsekwencje mają być poniesione przez was, tak? Więc jak zaczynamy rozwijać świadomość, to mamy dostęp do wyższego poziomu istnienia i to właśnie wtedy wchodzimy w tą dharmę i wychodzimy z karmy. Karma jest na niskich poziomach, ona funkcjonuje właśnie w naszym 3D, w tym Matrixie, a my musimy wychodzić z Matrixa, czyli podnosić wibracje. Podnosząc wibracje nie ma karmy, tak? Nasze dusze, one nie istnieją normalnie w tym świecie Matrixa, tylko nasze ciała fizyczne i nasza świadomość jest tu aktualnie uwięziona i my musimy z tego wychodzić, tak? I kluczowym aspektem nauk właśnie Jezusa było to, jak stać się taką niedzieloną świadomością, jak stać się pełnią. One właśnie przekazywane były z poziomu świadomości znanego jako jedność, z tej świadomości Chrystusowej. W istocie właśnie Jezus starał się nauczyć ludzi sztuki wzniesienia się z podstawowej świadomości do świadomości jedności. Kolejną rzeczą, o jakiej Jezus wspominał, jest ona zarówno cechą świadomości Chrystusowej, to rozeznanie, czyli połączenie osądu z wiedzą z przeszłości. Nie chodzi tutaj o uprzedzenia, o dyskryminację, o strach, bo najczęściej osąd właśnie jakby bazuje na tych stanach naszych, na naszych emocjach. Nie, takie myślenie pochodzi właśnie z nieświadomości i cienia. A mi bardziej chodzi o takie rozeznanie jako osąd, który jest wynikiem mądrości przyszłych doświadczeń, zachowując właśnie jednocześnie to otwarte pole doświadczeń w przyszłości na nowe doświadczenia i czerpię z przeszłych doświadczeń, czyli z nauk takich płynących z tego, co kiedyś się wydarzyło. I stosując ten intelekt i intuicję, możemy wtedy mówić, że mamy rozeznanie. Rozeznanie jest niezwykle ważne, ponieważ ma wiele wymiarów.
Można nawet powiedzieć, że rozeznanie jest kluczowym elementem nauk Chrystusowych, ponieważ ezoteryczne znaczenie jednej z jego najsłynniejszych sentencji, nie rzucajcie swoich pereł przed wieprze, zasadniczo uczyło ludzi, jak wyjść z systemu kontroli właśnie Matrixa, czyli tego świata 3D, w którym jesteśmy. A to właśnie polega na umiejętności rozróżniania, kto energetycznie jest takim wampirem i kradnie nam energię, albo co jest takim wampirem energetycznym, a kto naprawdę ma uszy do słuchania i oczy do widzenia. Czyli to jest rozeznanie, by potrafić dostrzegać, co jest warte energii, a co nie. Co nam zjada czas, a co nie. W co warto inwestować, a gdzie warto się powstrzymać. Jedną z innych rzeczy, które z tym się wiązały, o których również Jezus nauczał, aby przechodzić z obudzonego centrum serca właśnie z tym rozeznaniem, bo rozeznanie nie może być w opozycji do obudzonej jedności świadomości lub obudzonego centrum serca. Jeżeli my nie patrzymy z poziomu serca, z tego obudzonego centrum serca, to nie możemy mówić o rozeznaniu. Wtedy to będzie osąd, to będzie strach, bo jeżeli my działamy z poziomu właśnie serca, to my jesteśmy na wyższych wibracjach. Wam wyświetlę teraz taką tabelę właśnie, która jest odnośnie wysokości wibracji i strach właśnie jest na niskich wibracjach, a miłość bezwarunkowa, o której również mówi świadomość Chrystusowa, ona jest na wysokich wibracjach i ona tylko i możliwe może Wam umożliwić takie prawdziwe rozeznanie, bo inaczej to jest osąd oparty na strachu, a osąd oparty na strachu może być niewłaściwy. Więc jeżeli my mamy obudzone centrum serca, to działamy w prawdziwym rozeznaniu i możemy podejmować działania wynikające właśnie z mądrości, które są właśnie tym rozeznaniem, a jednocześnie pochodzą z miejsca pełnej bezwarunkowej miłości i one w rzeczywistości nie są w konflikcie, jeżeli mamy to wszystko obudzone. Element bezwarunkowej miłości zawiera w sobie zdolność do zrozumienia i właśnie postrzegania tych wszystkich ludzi, wszystkich istot jako suwerennych kreatorów, które mają swoje źródło. Dlatego ty uznajesz, że w każdym z nas jest cząstka boska. Każdy z nas jest kreatorem i właśnie stosujesz tę mądrość, aby to rozróżnić, co jest dobre dla wszystkich, co jest dobre dla jednostki, ale też doskonale wiesz, że nie możesz wnikać na życie tej jednostki. Nie możesz ingerować w jej życie. Dlatego jeżeli na przykład, to jest tak już troszeczkę z boku, wam powiem dygresja, ale jeżeli my Chcemy kogoś uzdrawiać, to najpierw my musimy się zapytać tej osoby, duszy tej osoby, czy możemy, bo inaczej ingerujemy w jej wolną wolę i w jej wybór, tak? Czyli nawet jeżeli słyszeliście o historiach Sai Baby, to on również musiał najpierw dostać pozwolenie na to, żeby kogoś uzdrowić. Musiał wiedzieć, że to jakby nie wpłynie jakoś mocno na tą daną duszę. Dlatego to jest takie ważne. Tak, żeby mieć te połączenie, mieć tę świadomość i mieć tą bezwarunkową miłość, która właśnie jest tym, o czym przed chwilą powiedziałam, tą świadomością tego bytu takiego autonomicznego, ale połączonego ze źródłem, że wszyscy jesteśmy jednością, ale każdy też jest indywidualnością. Teraz coś chyba najważniejszego dotyczącego właśnie tej postaci, bo z poziomu trzeciego czy nawet czwartego tego przechodniego wymiaru Jezus jest ikoną pewnej religii, tak? Czyli my go postrzegamy jako postać religijną. Natomiast dopiero z wyższych poziomów my jesteśmy w stanie go dostrzec jako tą świadomość Chrystusową, nie jako fizyczną osobę, znaczy fizyczną on mógł się manifestować w taki sposób, natomiast my wchodzimy głębiej, my wchodzimy właśnie w to, czym to jest ta świadomość Chrystusowa. Czyli to jest coś, to jest taka koncepcja bardziej złożona. To świadomość Chrystusowa oznacza połączenie innych energii. Każda świadomość to jest połączenie albo jednej, albo kilku energii, kilku różnych świadomości, czyli my jesteśmy w stanie się ze sobą połączyć na tym poziomie energetycznym. I teraz pytanie, czy każdy z nas jest w stanie obudzić w sobie tę świadomość Chrystusową, połączyć się z tą świadomością Chrystusową? Oczywiście, że tak. Właśnie do tego dążymy, bo my, podnosząc wibracje, prędzej czy później dotkniemy tej świadomości Chrystusowej. Jeżeli wy będziecie w stanie wejść tak na 100% w tę świadomość Chrystusową, jakby stać się tą świadomością Chrystusową, to macie już wtedy bardzo wysokie te wibracje, czyste te wibracje i wejdziecie na taki poziom, gdzie właśnie uzdrawianie, czyli te wszystkie takie charyzmaty, którymi się odznaczał Jezus czy inni wielcy awatarowie, będą Wam dostępne, czyli albo samo uzdrawianie, albo uzdrawianie innych, telepatia, możliwość pojawiania się w różnych miejscach jednocześnie, że to wszystko wtedy jakby się otwiera przed Wami. Z każdym tematem, z którym ja do Was przychodzę, bardzo bym prosiła, żeby on był przez Was jednak weryfikowany.
Ja jestem w stanie te tematy też poznać po części samodzielnie poprzez samopoznanie, czyli medytację na przykład i wgląd, ale też rozszerzyć poprzez treści podzielone się innymi osobami. Natomiast zawsze, zawsze nie bierzcie tego jako swoje, tylko sprawdzajcie najpierw i weryfikujcie, co Wam odpowiada, a co nie. Musi wszystko, co tutaj jest na tym kanale, przechodzić przez filtr wasz. Musicie się zastanawiać, najlepiej też czasem podważać to, co ja mówię. Nie być fanatykami i nie być takimi osobami tylko i wyłącznie wierzącymi w to, bo ja się zawsze mogę pomylić. Jestem tylko człowiekiem i jestem również na etapie rozwoju, więc proszę Was, żebyście każdą rzecz brali przez swoje sito i jeśli się gdzieś pomylę czy coś, to możecie mnie nakierować, doprecyzować, albo jeżeli czegoś nie powiedziałam, powiedziałam za mało, to również można coś dodać w komentarzu i myślę, że to będzie wartość naprawdę dodana do tego całego tematu i wszyscy wspólnie coś z tego wyniesiemy. Więc już na sam koniec, ten temat jest naprawdę szeroki, można go ugryźć z każdej strony. Ja mam nadzieję, że powiedziałam Wam bardzo dużo, że więcej niż to, co jesteście w stanie znaleźć w internecie, chociaż mam nadzieję, że jedna rzecz, którą powiedziałam, to jest coś więcej, czego nie wiedzieliście, albo coś, co Wam uzupełniło wiedzę, którą może wcześniej mieliście. Tak już podsumowując, to to, co najczęściej jest powtarzane, to świadomość Chrystusowa, to jest właśnie koncepcja duchowa, chociaż koncepcja duchowa to raczej określają ludzie, którzy tak z boku się temu przyglądają. Po prostu to jest pewien etap, do którego my jakby dążymy, którym możemy się stać, tak? Wejść w to. I ona właśnie się odnosi do tej wyższej świadomości, która jest właśnie połączeniem tej miłości bezwarunkowej, tej empatii, mądrości, czerpania z przeszłych doświadczeń, tej jedności ze wszystkimi, tej harmonii, tym wyjściem spoza koła karmy, tylko bycie wyżej, tak? I równowagą naszych energii w naszym ciele, męskich i żeńskich. Ja właśnie teraz ogólnie sporo medytuję, mówiłam to w poprzednim filmie, przechodziłam taki 21-dniowy proces łączenia świadomości z podświadomością, który właśnie między innymi miał na celu to, żeby równoważyć energię męską i żeńską i się staram teraz każdego dnia to robić. Każdego dnia staram się równoważyć nie dość, że te moje energie wszystkie, które są, to się uziemiać, czyli łączyć się z energią ziemi, sprawdzać swoje świetliste dziecko, łączyć się ze swoim centrum, właśnie oczyszczać te swoje pole serca, no bo wiecie, no to nie jest tak, że wy to raz zrobicie i koniec. To będą przychodziły takie różne zabrudzenia. Każdego dnia my zbieramy różne rzeczy z otoczenia. Może się zawsze coś do nas przypałętać, przyczepić się coś energetycznie do nas, więc to trzeba każdego dnia nad tym pracować i czasami wibruje wyżej, czasami wibruje niżej. Różnie to bywa.
Więc naprawdę polecam bardzo też robić takie medytacje. Ja dzięki temu teraz dużo rzeczy weryfikuję sama, sprawdzam sobie właśnie, czy to, co ktoś mi powiedział, jest faktycznie prawdą, bo są rzeczy na przykład, do których podchodziłam sceptycznie, a aktualnie mam już takie podejście, że okej, teraz zepsuło mi to całkowicie mój światopogląd, bo wszystko, co się dowiedziałam, runęło, bo zweryfikowałam to. I na przykład no, mam dalej takie podejście, że a jeśli ja się mylę na przykład i tak nie jest, ale już sama to sobie potwierdziłam. A skąd mogłam to wiedzieć? A mi to przyszło. I o takich różnych ciekawostkach będę Wam opowiadała w tym podcaście duchowym. Mogliście już niektóre rzeczy posłuchać i więcej takich informacji ja mówię. I te dodatkowe materiały mogą właśnie odsłuchiwać osoby, które mnie wspierają finansowo, którym bardzo za to dziękuję, że jesteście. Już na tym najniższym pułapie jest możliwość wsparcia finansowego, więc jeśli chcecie słuchać te moje podcasty duchowe, to zapraszam serdecznie. Ja również prowadzę coachingi duchowe, więc możecie się zapisywać na sesje. Bardzo dużo o terminach właśnie tych różnych sesji mówię na Instagramie, więc jeśli macie Instagram, to możecie mnie zaobserwować, żeby mieć na bieżąco dostęp do terminów różnych sesji. Ja też pracuję ze światłem, więc jeśli bylibyście zainteresowani oczyszczeniem, doenergetyzowaniem, przepracowaniem jakichś blokad, to również zapraszam do kontaktu. Bardzo dziękuję wszystkim za to, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!